Witajcie kochani na moim kanale Tarot Moimi Oczami. Ilona Miller z tej strony się kłania. Drodzy Państwo, przychodzę dzisiaj z czytaniem. Jest to oczywiście czytanie ogólne, kolektywne, więc nie z każdym będzie tutaj rezonować. Tytuł czytania Ona i On, zaufanie. Będzie to nie możliwość wyboru grupy, <clears throat> tylko zobaczymy, jaka pokaże nam się energia, co zobaczymy w tych kartach tarota. Jesteś w relacji, jesteś w związku, oczekujesz czegoś od tej drugiej osoby, zakładałaś sobie coś. Zobaczymy, czy te wyobrażenia o tej drugiej osobie przekładają się u Ciebie na rzeczywistość, w rzeczywistości. Czy jest tak, jak chcesz, jakbyś chciała. Kartami też anielskie wsparcie w miłości. Zobaczymy sobie jedną tutaj kartą, księżycologia i tutaj kartami Lenormand. Zobaczymy, jakie osoby się pokażą, jakie towarzystwo, jakie działania, jakie właśnie tutaj te uczucia, co się przekłada właśnie w materii, czy jest to dość stabilna relacja, która daje Ci takie oparcie, związek, partnerstwo, kochani, to już sami tutaj wiecie, w jakiej jesteście relacji, w jakim związku, w jakim partnerstwie, czy jest to też Twoje małżeństwo, jak ono wygląda. A więc tytuł czytania Ona i On, zaufanie. Popatrzmy zatem w karty, co tutaj się dzieje. Zobaczymy, jaką grupę osób tutaj przyciągnę do siebie. Jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, zasubskrybuj, zostaw po sobie komentarz, daj łapkę w górę. Będę Ci za to bardzo, bardzo wdzięczna. Dziękuję, kochani, że przybywa Was, że oglądacie te moje filmiki, że czekacie na nie, że utożsamiacie się z tym, co ja tutaj przekazuję. Ale pamiętajmy, jest to czytanie ogólne, kolektywne.
Zatem do rzeczy i zobaczmy. Ona i on, zaufanie. No i co ja mam na wstępie już powiedzieć? Trzy arkana wielkie, kapłanka, diabeł i sprawiedliwość. Co się kryje pod diabłem? Paź kielichów. Spontaniczność. Co się kryje pod sprawiedliwością? Konflikt, 5 buław. A co się kryje pod kapłanką? Dwie buławy. Co dalej? Co dalej? Zastanawianie się, co z tą relacją, co z tą znajomością, czy zaufać? No z przełożenia już tutaj widać, że nie do końca, ponieważ są pewne manipulacje, są pewne nierozliczone sprawy, być może czy to u ciebie, czy to u niego, bo tutaj odwracajcie sobie tą energię i zastanawianie się, co dalej, plany. Być może chęć jak gdyby porozmawiania ze sobą, wyjaśnienia w szczerej rozmowie. Ta karta sprawiedliwości, ona o tym mówi, wzięcia za i przeciw, ile jest dobrego, ile jest złego, no bo jest konflikt, jest po prostu, jest jakaś walka, jest, być może są to jakieś zaangażowanie w realizację, czy chcesz się zaangażować, ponieważ dwie buławy to już są te plany, chcesz się zaangażować, planujesz, ale czy jesteś gotowy do walki? Czy jednak będziesz tutaj bronić własnych poglądów i przekonań? Czy uważasz, że w tej relacji, w tym związku konkurujesz z kimś? Odnosisz takie wrażenie, że jakby gdzieś była jeszcze jakaś energia, która zakłóca Wam No właśnie. Normalne porozumienie się tutaj, rozmowy, mag. Są manipulacje, być może już od dłuższego czasu, ukrywanie pewnych spraw, chęć osiągnięcia jak gdyby jakiegoś punktu zwrotnego, ale tutaj jest odejście. Są bardzo, bardzo niefajne te emocje. Wiesz, że coś ci tutaj nie służy w tej relacji. Jest kontrola, jest obsesja, pożądanie, coś, co jest w ukryciu. Chcesz sprawiedliwości, nie chcesz konfliktu. Musisz wyciągnąć wnioski. Musisz coś zaplanować, ustalić, porozmawiać. Być może czekasz na jakieś wiadomości. Dostaniesz jakieś wiadomości albo ty chcesz wysłać jakieś wiadomości. Karta przeszłości się pokazuje, szóstka kielichów w tle. Powracają pewne sprawy niewyjaśnione sprawy z przeszłości. To coś, co się dzieje pomiędzy tobą a nim, jest toksyczne, szkodzące dla ciebie i tak jakby uciekasz od tego, bo czujesz podświadomie, że to, co może się za chwilę wydarzyć, czy lub co się dzieje już, na pewno nie sprawi to, że będziesz zadowolona. Zobaczmy zatem ona i on, zaufanie.
As denarów, cesarz, rycerz kielichów, 4 denary, paź buław i 9 mieczy. Tło, cesarzowa, gwiazda, 7 denarów i sąd Boży. I jest jeszcze 10 mieczy. Ja sobie rozłożę tutaj te karty jako tło, to co się wydarzyło być może wcześniej. I już <laughs> będę mówić. Kochani, 7 mieczy, 9 buław, król kielichów, 8 buław, 9 kielichów, królowa kielichów, rycerz mieczy, koło fortuny, karta śmierci. Wiesz, co ci powiem? Powiem tak. Ona i on. Zaufanie. Niestety, być może to, co się teraz dzieje, to, co się zadziało w twoim życiu, pojawił się on. Pojawił się on. Odezwał się. Wyszedł do ciebie z jakąś propozycją. Mówię on, ponieważ pierwsza energia jego, mężczyzny, to cesarz. Pojawił się w rozkładzie. Może to być zodiakalny baran, ale niekoniecznie.
Powiem tak, że ktoś tutaj wyszedł z jakąś propozycją, jak gdyby odnowienia czegoś, dania sobie drugiej szansy. Ktoś być może przechodzi jakąś transformację, coś wydarzyło się w życiu tej osoby, tego cesarza, gdzie wcześniej nie był aż tak wylewny wobec ciebie, jak w tej chwili. Pokazuje się w tej odsłonie rycerza kielichów. Pojawił się, zaprosił na spotkanie, rozkochał, ale nie jest otwarty do końca. Nie jest otwarty do końca na ciebie, ponieważ wie, zdaje sobie sprawę, co się wydarzyło w tej przeszłości. Być może nawet bardzo odległy czas. Może jesteście w takiej relacji, w takim partnerstwie, w takim związku, w takim małżeństwie, gdzie są sytuacje, pojawiam się i znikam. Pojawiam się i znikam. Gdy są niewygodne sytuacje dla tego cesarza, zamyka się. Mało elastyczny człowiek. Liczą się tylko jego potrzeby, ważne jego interesy, o których być może ci nie mówi. Ale z jakiegoś powodu nocami rozpamiętuje tą przeszłość. Ty wiesz, co to będzie, napiszesz w komentarzu. Każda z Was, każdy z Was tutaj może mieć odmienną sytuację, więc być może tutaj podzielicie się, drogie panie, panowie, tym, co się wydarzyło, co się dzieje.
Brak zaufania przede wszystkim. Dostałaś po głowie i stoisz teraz w pozycji jak ten mężczyzna. Poturbowana, przyjęłaś postawę obronną i być może jesteś zmęczona. Zmęczona tą przeszłością, która dała ci tak bardzo do wiwatu. Cesarz jest to ktoś, kto tworzy swoje prawo po swojemu. On się pokazuje od takiej strony tego niezaburzonego wizerunku, ale w głębi tutaj tych jego emocji jest ten rycerz kielichów. Poszukiwanie przygód, korzystanie z życia, rozkochiwanie, a zarazem później zamykanie swojego serca, wycofywanie się i jak gdyby też może w tym paziu buław szukanie czegoś nowego, przecieranie szlaków. Jeżeli tu mi nie wyjdzie, może mi wyjdzie gdzie indziej. Nie licz na to, że dogadacie się jakoś, że będzie dobrze, że będzie ta przyszłość usłana różami. Nie, nie. Być może jesteście karmiczni, jesteście z przeznaczenia. Może musieliście się spotkać, musicie jeszcze coś odpracować ze sobą, ponieważ w tle jest karta gwiazdy. Jest też cesarzowa. Być może kobieta, która jest ważna dla cesarza, ponieważ jest to para. Jesteście na równi. Żadny z was nie spada poniżej, jak gdyby tutaj czy oczekiwań, czy może tutaj Wiedząc, jaką wartość reprezentujecie, co niesiecie ze sobą, to jednak ta przeszłość powróciła, ona została reanimowana. Wróć 10 lat wstecz. Co takiego się wydarzyło? Jakie nieszczęście się wydarzyło w dziesiątce mieczy, które cię tak przybiło? W sądzie Bożym stałeś się jak gdyby sędzią we własnej sprawie. Czekałaś być może na wyjaśnienie, na pewne rozwiązanie. Zostałaś uwikłana w niekorzystne sytuacje. Podstęp, kłótnia, kłamstwa, puste, puste słowa bez pokrycia. I co dalej? Nie ma tutaj zaufania. Nie można zaufać. Nawet sama sobie nie potrafisz w tej chwili zaufać po tym, co cię spotkało w przeszłości. Być może 7 lat czekania, aby coś usłyszeć, powód, żeby ta osoba podała powód, co się takiego wydarzyło, co się dzieje w jego życiu. Powroty, odejścia, znikanie, puste słowa bez pokrycia, oszukiwanie. Przyjęłaś postawę obronną. Wyciągnęłaś wnioski z przeszłości i powiem tak, że nie pozwolisz sobie już więcej na wykorzystywanie się. Bardzo dokładnie sobie to przemyślałaś. Bardzo dokładnie.
Że z tą osobą, z tym kimś jest ci już nie po drodze, niestety. Ona pojawiając się w twoim życiu, obiecuje ci tutaj w asie denarów nowy początek, być może stworzenie od początku nowego domu dla siebie. Nie. W rycerzu kielichów są to przypływy i odpływy. Błędne koło. Błędne koło, które doprowadza cię do takiego stanu. Nieprzespane noce, lęki, obawy, depresja. Być może dowiedziałaś się od niego samego w rozmowie o niefajnych rzeczach. Powiedział ci, bo nosił w sobie to poczucie winy i odważył się jak gdyby na powiedzenie tego i owego, ale nie do końca. Miej to na uwadze. Miej to na uwadze. Nie ma tu szczerości, brak zaufania i jak gdyby potencjału do dalszej wspólnej drogi, do przemierzania razem. Nadzieje, marzenia były jak najbardziej. Może i nawet plany na dziecko, ciąża. Też tak mogło być. Ale to wszystko puste słowa bez pokrycia. Niestety. Niefajna energia. No i co? I trzeba teraz rozwiązać problem. Musisz w sposób bardzo logiczny, dyplomatyczny podejść do tego, co się zadziało w tej energii.
Wiesz, że on nie ustąpi, nie odpuści, ale ty musisz coś zrozumieć. Być może oboje transformujecie, doznajecie jak gdyby pewnego olśnienia. Nie czekaj, nie trać swojego cennego czasu, że przy tym kimś spotka cię coś dobrego. No cóż, takie czytanie, zobaczmy, jak jeszcze karta anielskie wsparcie w miłości na tą relację. Czynniki religijne. Twoje życie uczuciowe znajduje się pod wpływem wychowania w duchu określonej religii i Twojej duchowej ścieżki. Być może nie zgadzacie się, jeżeli chodzi o pewne zasady, może jesteście z innej kultury, inaczej byliście wychowywani, też tak może być, kochani. Zobaczmy jeszcze, co na to księżycologia, jaka tutaj karta będzie na tą relację dla Was. Pamiętajmy, że tytuł czytania Ona i On, zaufanie. Pewność siebie to Twój klucz do sukcesu. Nów księżyca w lwie. Pewność siebie to Twój klucz do sukcesu. Postaw na siebie. Nie daj się omamić, bo teraz już wiesz, jaka jest energia pomiędzy tobą a nim. Karty Lenormand, spotkanie, wizyta i wiele znaków zapytania. Stanie na rozdrożu. Co dalej? Decyzja należy do ciebie. Bądź pewna siebie. Nie daj się zmanipulować. Uwierz we własne siły.
Takie czytanie, moi drodzy. Pozostaw komentarz, jeżeli spodobało Ci się to czytanie. Zasubskrybuj, daj łapkę w górę, będę Ci za to bardzo, bardzo wdzięczna. Dziękuję pięknie za wysłuchanie, pozdrawiam serdecznie i do kolejnego usłyszenia.